To jest pokój Kingi.
To jest taka jej prywatna przestrzeń, którą miała u was w domu?
Tak. Pierwszy raz zamieszkała tu, jak przyjechała na święta Bożego Narodzenia w dwa tysiące osiemnastym roku i, i od tamtej pory to był pokój Kingi. I chyba tak już zostanie.
Mhm. To jest też to miejsce, gdzie ona miała u państwa zamieszkać?
Tak. Już w głowie y, planowałam zakupy nowych mebli takich, żeby ona sama sobie wybrała, żeby to były, był sprzęt, który jej się będzie podobał i jej odpowiadał. No, mieliśmy nadzieję, że tak właśnie się zakończy cała sytuacja.
Kinga odebrała sobie życie dwudziestego dziewiątego grudnia. Dziewczynka miała dwanaście lat. W domu swojej cioci mogła zaznać spokoju, bezpieczeństwa i stabilizacji. Kiedy w życiu Kingi wydarzyły się sytuacje, z którymi nie potrafiła sobie poradzić, szukała pomocy właśnie u cioci. Ufała jej, bo od kilku lat miały bardzo dobry kontakt. Dziewczynka spędzała u niej święta i wakacje.
Ponieważ w dwa tysiące dwudziestym z powodu pandemii Kinga u nas nie była. Ona cały czas pisała, że u niej wszystko w porządku, że, że wszystko jest okej, że w szkole tam w miarę dobrze. I, yy, więc yy, kiedy w połowie czerwca napisała na komunikatorze, że musi ze mną się skontaktować, musi ze mną porozmawiać. I ja do niej zadzwoniłam i, i ona wtedy powiedziała, że, że chce odpocząć od atmosfery w domu, że są awantury, kłótnie i że ona już po prostu nie ma na to siły i czy może do nas przyjechać. To, że poprosiła o pomoc, że z jej inicjatywy taki kontakt był, to nas bardzo zaniepokoiło.
Pamięta pani tę rozmowę, kiedy przyznała się, że stało się rzeczywiście coś niedobrego, coś, co naruszyło jej intymność?
Już w rozmowie w pierwszego dnia jej pobytu u nas yy, opowiedziała o tym, że yy, no, z jej słów po prostu ja wywnioskowałam, że była ofiarą molestowania yy, seksualnego.
Co powiedziała?
No, powiedziała, że jakiś mieszkaniec tej miejscowości zaciągnął ją do lasku i zaczął rozpinać jej guziczki i zaczął rozbierać. Co było takie bardzo bolesne w tym wszystkim, to to, że ona mi się tłumaczyła, że ona nie miała makijażu wtedy, ani krótkiej spódniczki.
Czyli tłumaczyła się, że ona go nie sprowokowała.
Tak, tak, tak można było. Ja jej próbowałam wytłumaczyć, że, że, że to nie ma żadnego znaczenia, co ona miała na sobie. On nie miał prawa się do niej zbliżyć i jej dotykać.
Następnego dnia pani Małgorzata złożyła na policji zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, a także wniosek do sądu o zabezpieczenie interesu dziecka. Chodziło o to, by na czas postępowania dziewczynka została z nimi, ponieważ, jak twierdziła, w swoim domu nie znalazła zrozumienia, kiedy odważyła się powiedzieć o molestowaniu.
Kinga początkowo nie powiedziała matce o zaistniałej sytuacji, bo przewidywała, jak się potem okazało słusznie, że nikt w domu nie stanie po jej stronie. Poinformowała o tym swoją wychowawczynię w szkole, a ta psychologa szkolnego i dyrektora, który nadał sprawie bieg. To, to
Czyli to tak naprawdę szkoła zareagowała, a nie mama.
tak. Kiedy matka Kingi dowiedziała się o całej sytuacji, zgodnie z przewidywaniami dziewczynki, nie stanęła jej w obronie. Obydwoje z partnerem uważają, że Kinga kłamie, nie wiadomo z jakiego powodu chce wyrobić niewinnego człowieka.
Czyli oni stawali tak naprawdę w obronie tego, tego
Tak,
Człowieka.
mężczyzny,
tak,
Tak.
który, który prawdopodobnie ją skrzywdził.
tak, tak.
Absolutnie nie było tam żadnego, żadnej reakcji wspierającej dziecka. Były same negacje i wręcz yy, mówienie, że to no kłamie.
Mhm.
Tak, że wymyśla.
Kinga też wspomniała, że ten mężczyzna, którego ofiarą padła, groził jej i proponował jej też według jej słów pieniądze za odwołanie tych zeznań.
Z tego, co ona mówiła, to ten człowiek przychodził normalnie do nich do domu, był na werandzie, rozmawiał z nimi jako z dorosłymi.
Czyli to taki znajomy rodziny.
Raczej tak. Z tego, co sądzimy, to tak.
On, tak, Kinga wspomniała, że mężczyzna ten był częstym gościem w domu kuzynki i partnera. Znaczy.
Już po tym, co się stało?
Tak, tak, właśnie w, po tym, co się stało.
Tak. Po tym, co się stało też.